Hejka, ziomeczki, z tej strony deli sto, a to jest kolejny odcinek z R L Crafta. Tak, w końcu zostawiliście siedem łapeczek w górę i wiecie, co to oznacza? Kolejny odcinek z R L Crafta. Wiem, bardzo się cieszycie chyba na tą serię, bo ci, którzy czekają, to na pewno się będą cieszyć, a ci, którzy nie, to sobie po prostu będą oglądać i tyle. I co, rozpoczynamy z kolejną przygodą tutaj. W ogóle, widzicie, zdobyłem sobie taki Bronze Spike. Bardzo fajna takie kusza, czy taka pałka, jak gdyby taka duża. No wiem, nie powinno tak być. Ale no cóż zrobić, no takie duże były. W ogóle jest chyba noc, to pójdziemy spać. Pójdziemy sobie w przygodę gdzieś w nieznane. Może nas nic nie ten... Nic nas nie porwie, ani nic. W ogóle muszę poukładać sobie itemki, bo tu mam takie rozwalone w ogóle, dobra. Czemu ja tu noszę ze sobą wszystko? Właśnie. Bo to sobie najlepiej to sprzątniemy, bo to nam nie będzie potrzebne. Nie, crafting się przyda nam. E, to też się przyda. Jedzonko się wciul przyda. Dobra, wełnę też możemy. W sumie. Łóżko się przyda. O, woda się przyda. Bardzo się przyda nam woda. No dobra. Rybki mamy. To, to możemy zostawić, to możemy zostawić, bo to jest w ogóle zupa lecznicza. Co jest najlepsze. Dobra, to zostawimy. Dobra, czekaj, postawimy crafting i skraftujemy sobie siekierkę. Tak na szybko. O, dobra, mamy siekierkę. Też. Daj, daj mi crafting. Mi się przyda. To możemy zostawić raczej. To możemy sobie wziąć. W ogóle mam atak na czwartym poziomie. Co to się stanęło? Co? Czemu to takie jest? Halo? Dobra, nie, nie wiem, co się stanęło. Ale no... A zapomniałem, że tędy się nie da wyjść. To jest białe takie gówno. Dobra, ja nie wiem, co jest. Dobra. Idziemy. W takim razie na przygodę gdzieś. Nie wiem, stwierdziłem, że może wyruszymy w tamtą stronę w ogóle, bo ja nie wiem, co tam może być, nie wiem. Tylko pójdziemy. A, tylko teraz ta, trzeba, żeby się nie zabić. Dobra. Schodzimy.
Nie no, a tu sobie po ten, nogi sobie zaraz złamię, a tak być nie może. Idziemy od tego białego gówna, bo to tylko przeszkadza nam. No właśnie o tym mówiłem, że sobie połamię nogi, dobra. Lecimy, tutaj jest woda w ogóle. To trzeba zapamiętać. Czy w sumie wszędzie jest woda, co ja już gadam, nie wiem. Dobra, w ogóle kwiatki będą nam potrzebne do późniejszych etapów gry. A otóż dlaczego? Otóż dlatego, że z kwiatków się robi zupki lecznicze. Znaczy nie ze wszystkich, ale tam są różne takie kwiatki. Więc to trzeba mieć na uwadze w ogóle. Wykupimy sobie węgiel, bo nam się przyda, na pewno. Dobra, nawet sobie chyba wykopię kamienne rzeczy, żeby były. No właśnie, bo kamienne będą lepsze, a możemy na start od razu mieć. A że mam atak cztery? Ty, właśnie. Przecież jak ja mam atak cztery, to chyba mogę żelazny. Nie pomyślałem o tym. A miałem żelazny miecz. Chyba że nie, a nie, to jest od ośmiu. Dobra. Nie było tematu w takim razie. To tutaj sobie jeszcze wykopiemy. Dobra, ale widzę, że już mamy ten kamień. Dobra, wykopiemy sobie kamień, zaraz będziemy craftować to wszystko. W ogóle jak widzicie to... No kamień. Kamień to kamień. No bo rok to jest kamień, gdyby nie patrzeć, to są kamienie. A co robi się z kamieni? O kurde. Dobrze, że tu kurde na ten... Na kucaku kopię. Zawsze się kopie tak praktycznie. Co robi się z kamienia? Ja wam pokażę, patrz. Voila, mamy cobblestone'a. I możemy sobie craftować kamienne rzeczy. Widzicie, tak to jest. To jest R L Craft. Trzeba wszystko sobie skraftować, przeżyć, wszystko cię tu chce zabić. A to gówno dalej jest. Ja nie wiem, czemu to tam tak widać. Ja nie wiem. Ja nie mam żadnego X-raya ani nic. Tylko po prostu to tak widać. A to jest jakiś dinozaur. Taki fajny. <laughs> Dobra. To sobie wykupiemy jeszcze. I będziemy mogli ruszyć w przygodę w nieznane. Bo w ogóle tam coś jest. Nie, czekaj, zniknęło mi. Wróżka? Czy to ty? Wróżka, halo. Dobra, zaraz ją załatwimy. Wróżkę, znaczy nie powinniśmy utykać, ale... Czy ja serio zostawiłem patyki? Nie, no nie wierzę. Dawać mi drewno, na szybko.
Dobra, rąbiemy drewno, rąbiemy, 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 dawaj drewno. Dawać mi drewno. O, jeszcze wrony będą krakać na mnie, no. Jak w poprzednim odcinku też na mnie krakały. Gdzie na mnie? O, to są chyba żołędzie. Red Autumn Acorn. No, żołędzie. O, mamy dwa patyki, dobrze, jest git. Dobra. Dałaś mi drewienko, dawaj, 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 dobra. To jest tak. Aha! A no ta, zapomniałem, że jak się robi patyki, czekajcie. Eee, jak się... A, dobra. Ja nawet nie pamiętam, jak się pisało. Serio? Golden Saf. Patyki? Saf. Piła. Mogę kamienną piłę sobie wziąć? Ale to gathering to jest szesnaście. Żelazne mogę mieć. No fajnie. Nie no, progres po prostu dla was, że ja mogę mieć nawet i żelazne, no. Wróżka, daj mi patyki, kurde. Tu gdzieś był patyk, dajcie patyczek, dobra. Dobra, muszę... O kurw, dupę mać, ja pierdzielę, ale że się zesrał. Widzicie, nawet w takich grach można się zesrać. Dobra. Patykiem cię walę. Na mordę, normalnie, pa. Haj, giniesz. O, sadzonki. Expa daj. Dobrze, daj expa. O Boziu, czemu są takie ścinki? W ogóle ja miałem... No co to za farma jest? To jest jakaś czyjaś farma? Czy co? Dobra, nie wiem, ale miałem patyki sobie zrobić i kamienne rzeczy. Dobra, wrony! Patrz, patrz won. Tak, craftingiem będę rozwalał. O, patyki, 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 dobrze. Sobie patyki, dobra. Tu patrz, robimy tak, tak. Robimy tak. Robimy tak. Robimy tak, tak i tak, dobra.
O, dobra. Idziemy na przygodę, na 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 na. Czemu ja mam takie ścinki? Na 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 na, dobra. W ogóle tu jest woda. A tam iść. Iść. Dobra. Tam pójdziemy w takim razie. O, owce. I jakiś tutaj, co to jest niby? Po prostu to jest chyba jakieś takie coś. Jakaś budowla. O, trzcina. Dajcie mi trzcinę. No to trzeba posegregować. O, dobra. No serio nie mogę, nie no. Nawet nie mogę tego zrobić. Butelko z wodą mam. Dobra. Dobra. Mamy wodę już na zapas w takim razie. O, widzicie, mówiłem, że idziemy na przygodę, to idziemy. Tu się zaczyna nasza przygoda. Oto w tej wieży. Ciekawe, czy uda nam się w ogóle zgrifować. I nas, czy nas nic nie zabije. Jeżeli uda nam się ją zdobyć, to normalnie ja będę dumny z siebie. Dobra. Tylko że tu nic nie ma, co jest najlepsze. Ty, nie, no serio, tu nic nie ma. Nie, no coś jest nie tak z tą wieżą. Tu musi coś być, halo. To nie tak miało wyglądać. Serio? To takie opuszczone coś jest tylko? Nie wierzę, dobra. Że takie opuszczone coś jest tu. Hmm, to może będzie nasza taka chatka. Co wy na to? W sumie mógłbym się tu osiedlić. O. W sumie dobrze jest ogrodzone, nie. Nie, daj mnie tu. Dobra. W sumie powinienem pójść spać, ale dobra. W takim razie idziemy do naszej chatki tymczasowej. To będzie nasza chata, tak. Oczywiście to jest nasza chata. Taka druga. Idziemy spać. Dobra. Dobra, mamy łóżko, możemy iść. To na liście. Czy bardziej na patyki, które tam są.
O, ale ty mnie zostaw. Oj, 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 ścinki poszły. Jeżeli będziecie widzieć ścinki na odcinku, to, to wybaczcie, ale no, co zrobić, Minecraft jest widać jak wymagający. O nie, dobra, nie, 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 dobra. Ja żartowałem, no. Nie. Ja żartowałem. Ale ja żartowałem, no. Nie. Nie. Od nowa zaczynamy. Wy sobie chyba jaja robicie ze mnie. To nie tak miało wyglądać. Nie tak. O. Zimowy. Biom. Dobra. Tam w ogóle chyba coś jest, to jest w ogóle statek opuszczony. Nie no, wiecie co? Ja chyba będę kończył ten odcinek, bo wkurzyli mnie, no. Ho, ho, dobra, jabłuszko. Nie, ja zaraz utonę, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, was posrało coś. Nie, dobra. Ja widzę, że tu chyba nie da, nie jest mi pisane przeżyć, straciłem swoje itemy, a mi już takie dobre. No nie wierzę, no. Idziemy na zimowy biom, może tu będzie coś. Co to jest? Ej, nie, dobra, ja myślałem, że może tu będzie coś lepszego, ale... Ale żartowałem. Nie, to płynie coś chyba do mnie. Nie, nie płynie, na szczęście. Dobra. A wy to widzicie? Tam są jeszcze syreny. To jest jeszcze jakieś... Nawet nie chcę wiedzieć, co to jest, ale to jest... Ja nawet tam nie idę. Ja muszę znaleźć w ogóle żwir, co jest najlepsze. Żwiru nie znajdę, jak zwykle. No ale dobra. Ja nie wiem, może kurde z każdą śmiercią będzie... Nie, wy wymyślcie, co może być. Wymyślcie mi jakieś challenge z każdą śmiercią, coś, coś będę robić. Ja nie wiem co. Dobra, idziemy w takim razie na zarąbistą przygodę. Bez itemów. W ogóle żwiru nie mogę znaleźć. O, żwir, żwir, jest żwir. Dobra. Mamy żwir. Dobra, mamy żwir już w sumie. Dobra. Mamy... O, mamy dwa żwiry, jest dobrze.
Dobra, jest bardzo dobrze, mamy dwa żwiry. W takim razie. Tylko teraz trzeba mieć coś twardego. O kurde, to są chyba jelenie. Albo sarny. Ej, dobra, ja znalazłem swój dom. Wy to widzicie tam. My tam idziemy w takim razie. Mam już wywalone, że zginę. Ja tam idę. Mam koks jabłko. Nic mi nie zrobił w takim razie. No kurde, to, to, to jest mój dom od dzisiaj. Nic mi w nim nie zrobił. A jeżeli zrobił, to... Eee, e, ale, ale, ale was tu nie miało być. Halo. Halo, policja! Co to ma być? Co to ma być w ogóle? To nie miało być w planach. Jak głupi tole. Tam coś w ogóle też jest. Jeżeli on mnie zaatakuje, to dostanie po mordzie. Ja mam jabłko i nie zawaham go się użyć. Więc odejdź ode mnie. A mewy to skąd? Odejdź ode mnie. Czym ty tam jesteś? No to już praktycznie dopłynąłem. Dobra. Płyniemy tam. Dobra. O nie, my zaraz zamarzniemy. Bo jest tam za zimno. Dobra, zaraz się ogrzejemy, no tylko nie gin. Dobra, tu jest mój nowy dom, ja tu się osiedlam, mam to gdzieś. Ja mam to gdzieś, że oni mi zabiją, ja mam to gdzieś. Nie! Dobra. Zjadłem jabłko, nie zabije mnie. Nic. To jest mój nowy dom. O kurde, tam jest przepaść. Nie, zostaw mnie. Jak ja mogę przejść? Mam żwir przecież, no faktycznie. Dobra. Ale czekaj, coś ja muszę... Dobra, wiem jak to zrobię. Patrzcie, dajcie mi dynkę. Dajcie mi dynię, dajcie mi dynię, no. Ale że wy se jaja robicie ze mnie? Dobra, to to musimy rozwalić takim... Ale no wy posrani jesteście, zostawcie mnie.
Dobra, idziemy tutaj. Do bezpiecznej strefy w takim razie. Tu? Nic nie będzie. Ha, dobra, wiedziałem. I oto... I oto o tym ładnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. I to jest teraz moja siedziba. Tak. Więc jeżeli podobał wam się odcineczek, zostawiacie łapencję w górę, subika z dzwonem. I co? I do zobaczenia do kolejnego. Pa!